Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Yandere Simulator. Moi drodzy, dzisiaj nadszedł czas, aby rozprawić się już z szóstą rywalką, szóstą chyba tam z 10, więc zbliżamy się, moi drodzy, powolutku, powolutku do końca tych rywalek. Nie mogę oderwać wzroku od senpaja nawet na moment, ponieważ zawsze pojawia się, zawsze jest nowa dziewczyna, która próbuje go mi odebrać.
Because there's always a new girl trying to steal him from me.
Okej, biorąc pod uwagę, co ma nasza rywalka w tym momencie w dłoni, prawdopodobnie będziemy mieli teraz do czynienia z kimś z klubu muzycznego.
This week?
W tym tygodniu rywalka, dziewczyna, która jest moją rywalką, śni o tym, by zostać pop idol.
She spent.
Spędziła wiele lat swojego życia ucząc się, jak śpiewać, tańczyć.
What a shame that all her efforts will go to waste.
Co za szkoda, że wszystkie te starania pójdą na marne.
Probably
Pełna energii, zawsze się uśmiechająca.
guys can't resist that type of girl, can they?
Chłopcy nie mogą się oprzeć tego typu dziewczyny, prawda?
I
Definitywnie nie mogę jej zignorować.
need to deal with her, and quickly.
Muszę się z nią rozprawić. I to szybko.
She set up a stage in...
Okej, w School Gymie, na tej scenie, gdzie zazwyczaj występuje Drama Club, wychodzi na to, że ona sobie tam organizuje miejsce, żeby sobie pośpiewać. Mikrofony, no generalnie bardzo dużo różnych kabli, przewodów.
There's got...
Musi być jakaś okazja tam.
She...
Chcę na siebie zwrócić uwagę publiczności, nie?
Well, I should lend her a hand
Może powinnam jej w tym pomóc, wyciągnąć dłoń.
and help her give a shocking performance.
No, angielski nie 10 na 10, wiemy, o co chodzi. Okej, moi drodzy, w takim wypadku dużo kabli, scena w gymie, tam pewnie będzie można coś tam zasabotować. Zatem sprawdźmy dokładnie to miejsce. Dzień dobry, Jancian, znaczy mamkę Jancian. Idziemy sobie do szkółki, a ty, Mysiu Pysiu, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny odcineczek z Yandere Simulator. Pani Yandere, biegnij. No, już powiedziałem, co chciałem powiedzieć. No dawaj, pani Yandere. Dzień dobry, misie Pysie. Co tam, koleżanko? Siema, oj, sorry, że wam przerwałem. Bardzo cię przepraszam. Mam tylko głęboką nadzieję, że przynajmniej tutaj będę mógł jakoś to zasabotować normalnie i że nie będę musiał gadać, nie wiem, z 5, 10 osobami, robić dla nich zadania domowe i sprawiać, żeby sobie po prostu gdzieś poszli, by rywalka była sama. Bardzo mam taką nadzieję, naprawdę, że nie będę musiał bezsensownie latać przez pół godzinki. Pierwsze, co musimy zrobić, to udać się mysie pysie do gymu i zobaczyć, jak to tam wygląda. Wow, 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 jaką scenę sobie przygotowałaś, mysiu pysiu. Balloons?
Mam balony, nie wiem po co, ale wziąłem balony. Toggle Electricity. Tutaj idą kable. Plugin Power Strip. Okej. Czyżby tutaj się działo coś takiego jak w łazience w momencie, kiedy razimy prądem? Bo mamy ten power strip, który w tym momencie nie pamiętam dokładnie, gdzie się znajduje, ale to zaraz sobie ogarniemy. Dump water. Potrzebujemy w takim wypadku przedłużacz, wodę i śrubokręt, czyli tak jak w przypadku porażenia prądem, w momencie, kiedy wysyłaliśmy kogoś mysie pysie do łazienki. Dobra. Najpierw muszę zorganizować te przedmioty. Zajmiemy się w pierwszej kolejności tym przedłużaczem, bo totalnie nie wiem, gdzie on w tym momencie się znajduje. Po drodze gdzieś tam postaram się znaleźć... Nie, no, tu nie ma przedłużacza. Gdzie jest przedłużacz? Po drodze postaram się znaleźć śrubokręt. Tutaj mamy box cutter. Nie, nie, nie. Tu totalnie nic nie ma. Tutaj też totalnie nic nie ma. No nic, no. Nie pozostaje mi nic innego, jak przeszukać, kurde, każdą salę. O, mamy, moi drodzy, śrubokręt, więc zajebiście. Jedna z trzech rzeczy. Woda też nie będzie jakoś super ciężka do zebrania. Amonium. Ciekawe, do czego to byśmy mogli wykorzystać. Silver Fulminate. Lethal Potion. I to tak na wyciągnięcie ręki dla każdego? Tak na wyciągnięcie ręki dla każdego, no dobra. Jak przedłużacza nie było, tak nie ma. Może spróbujmy na przykład na wyższym piętrze. Siema, czy macie przedłużacz? Nie, nie ma... Co? Dlaczego tutaj jest przebranie żurnalista, widzowie? O, to może być tutaj. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Mam nadzieję, że ta koleżanka jeszcze się tam nie znajduje, że ona na przykład, nie wiem, będzie śpiewać po zajęciach czy coś w tym stylu, ale widzę, że dużo osób już tam idzie, co jest, kurde, niedobre. Ona już tam siedzi. To niedobrze. Dobra, widzowie, tak dla bezpieczeństwa stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie po prostu zrestartowanie tego. I postaram się wszystko przygotować, zanim ktokolwiek tutaj przyjdzie. Czy ja mogę to jakoś sabotagę czy coś? Nie mogę. Dobra, trudno. Pójdziemy sobie do toalety, tak będzie najszybciej. Weźmiemy wodę. Tutaj jeszcze nikt nie przychodzi, więc mam sporo czasu. O, daj, daj. Dlaczego? Co za gówno! Dlaczego nie mogę tego tutaj napełnić? Reputacja będzie mi spadać. No zostawcie mnie w spokoju. Proszę mnie zostawić w spokoju. Tu nie ma toalety. No najgorzej na świecie, widzowie. No pogubiłem się! Nie rozumiem, dlaczego... Aaaa! Nie rozumiem powodu, dla którego nie mogłem tego napełnić. Może mogłem jakoś napełnić, nie wiem. A tutaj? Tutaj też nie. Nie rozumiem. Dobra, w takim wypadku muszę tutaj... I idziemy. Najwyżej jeszcze raz to zrestartuję, ale mam głęboką nadzieję, że jeszcze nikt... Nie no kurde, ci uczniowie już są na swoich stanowiskach, więc... Chociaż nie, ci jeszcze idą. Co oznacza, Że raczej będzie gituwa. Chociaż ci już się zbliżają na scenę. Nie, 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 może mnie nie zauważył na tej scenie. Dobrze by było. Pyr, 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 pyr. Dump water. Super. I teraz sabotagę. Zajebiście. Widzowie, zrobiliśmy to. Nie spodziewałem się, że to będzie taki easy. Dobra, znaczy easy. Zaraz zobaczymy, czy faktycznie taki easy to będzie. Teraz musimy czekać, aż ta koleżanka przyjdzie. I jak przyjdzie, po prostu będzie sobie śpiewać spokojnie i w którymś momencie zrobi bzz. Bzz na oczach wszystkich. Przez wzgląd na rozmowę z senpaiem trochę później przyjdzie. Bardzo podoba mi się to, że tutaj nikogo nie ma. Więc nikt się nie zorientuje, że to ja kliknąłem. Co oznacza, że nie muszę wysyłać dziesiątek osób gdzieś w piździe daleko. Dobrze, a mnie poczęstujesz? Daj, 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 daj. To pierdol się. Idź, nienawidzę cię. To jest chyba chłop, który jest w niej zakochany i będzie ją śledził. Oj, kolega, kolega, psypał zaraz się stanie. Usmażona koleżanka, ale bez panierki. Po co są te balony, widzowie? Weźcie, napiszcie mi w komentarzu, po co są te balony, które tutaj są. Dobra, natomiast pozwólmy jej troszeczkę pośpiewać. Czekaj, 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 bawcie się! Dlaczego wy się tak dziwnie przyglądacie? Dawaj, bawimy się! Ej, ziomek, zejdź ze sceny, wypierdalaj z tej sceny. Nie wiem, czy to dobrze, że oni odchodzą sobie. Ej, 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 bo oni zajmują stanowiska takie, które mi się nie podobają. Pik, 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 pik. Ups, mysiu, pysiu. Ups. Dlaczego oni <laughs> zaczęli w pewnym momencie dalej grać? Takie, koleżankę poraził prąd? Zdarza się, grajmy dalej. Czy któraś będzie grać? Nie, koniec koncertu, widzowie, koniec. Ej, a jakby tak? Co jak tutaj ktoś podejdzie? Wiecie, co spotka tę osobę? Ja to tutaj tak zaczekam, ale zaraz może się tutaj, kurde, porobić nieźle, jak przyjdzie jakaś nauczycielka czy coś. Ale absolutnie to nie byłem ja, jak coś. Chociaż ja na jej miejscu bym się troszeczkę zdziwił. Wchodzę sobie na scenę, chwytam za mikrofon, a na dole, na podłodze, tam gdzie mam stanąć, wielka kałuża wody i przedłużacz, który w niej leży. Nie wiem, ja bym się troszeczkę już wtedy, widzowie, zastanawiał, że coś jest tutaj nie tak i że raczej to nie powinno się tutaj znajdować. Ewentualnie wziąłbym mikrofon i stanął obok. Ale dobra, dobra.
It can't be.
O, siema, siema, siema. Rozmawiałem o tobie. Czy ktoś tutaj podejdzie? Czy ktoś tutaj w to wejdzie?
Oh my god, is a dead body. A, tak, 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 tak. Szybcy jesteście. Przy pani, co pani robi tutaj na górze? Pułapka czeka. No tędy, no co pani robi? Tędy, tu, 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 tu. No i nie zobaczę, czy kogoś porazi prąd, czy też nie. Jeszcze się skończy tak, że sam w to, kurde, <laughs> przez przypadek wejdę. Natomiast jestem bardzo zawiedziony waszą postawą. Czy zobaczymy tutaj wasze główki? Siema, przepani. Siema, kolega. Siema, przepani. <gasps> To jest ten zakochany. Patrzcie, jako jedyny wezwał panią, że coś może tu być nie tak. Proszę pani, tu, obok są drzwi, naprawdę. Warto z nich skorzystać. Tu jest taki otwór, przez który wchodzisz i znajdujesz się w innym pomieszczeniu. Naprawdę. Mam inny pomysł w takim wypadku, bo chcę sprawdzić, co by się stało, jakby nauczycielkę tam nakierować. Więc po prostu powiem, siema, więc po prostu powiem innej nauczycielce o tym, co się wydarzyło. Widzę, że tutaj wszyscy popsuci. Dobra, report blood, task. O chuj wam chodzi.
Are you lost? Are you lost?
A tamci, co biegają jak debile?
Do you have a reason to be?
Naprawdę mogę zrobić dla nauczycielki, ale ja chcę report blood.
I'm very sorry, but you can't be here. I'm very sorry, but you can't be here.
Dobra, to jebcie się w takim razie. Naprawdę, chciałem report blood, że tutaj złe rzeczy się dzieją i tak dalej.
You have to ask again.
A wy w taki sposób ze mną postępujecie. Bardzo nieładnie, bardzo nieładnie. A tych osób, co sobie zrobiły kółeczko wzajemnej adoracji w waszym pokoju, tu się nie czepiacie. Świetnie, świetnie. Świetnie jestem tutaj traktowany. Cannot attend class? Murder. O nie, widzowie. Gra się zbagowała całkowicie. Murder being reported, czyli dopóki nauczycielka jakby nie zauważy tego ciała, to ja nie mogę po prostu iść normalnie na lekcję. Ale się wszyscy popsuli. I nauczycielki, i ci uczniowie. Ta nauczycielka mnie nie słucha, jak ja chcę zgłosić morderstwo, w sensie ogólnie krew i że coś złego się stało. Świetnie po prostu. Ewentualnie spróbujmy tutaj. Nie, nie, to. Pastime. Tylko po 15:30. Co ja mam robić do tego czasu? Czy ja naprawdę muszę w ten sposób zaczekać? Dobra, jak już mam czekać, to wolę zaczekać tutaj, mysie pysia. Może się w którymś momencie odetną i tyle. Ale ten czas wolno leci. Nie wiem, mysie pysie. Chyba pójdę sobie coś zjeść czy coś i po prostu jak wrócę, to może już będzie popołudnie, no bo innego pomysłu nie mam. Nie mogę pominąć czasu, bo jest to dostępne o 15:30. Nie mogę iść na lekcję, bo nauczycielki nie widziały ciała. Ciało zostało jakby zgłoszone, ale one nie widziały ciała. Nie mogę zaprowadzić też innej nauczycielki. Więc zostało mi tylko czekanie, widzowie. Ale ten czas zapieprza. <laughs> Ale możecie teraz napisać komentarz. Jeśli dotrwaliście do tego momentu razem ze mną, to napiszcie komentarz, hashtag czekam z tobą, czy coś takiego. Coś się stało?
Jak late for class, skoro nie mogę iść na zajęcia? Ja pójdę na te zajęcia, zobaczymy, czy naprawdę jestem spóźniony na zajęcia. Może mi pozwolą usiąść w ławce, <laughs> zobaczmy. Okej, inni uczniowie siedzą, lekcje są normalnie prowadzone. Nie, ja nie mogę. Kanta, super, jestem wyjątkiem. Wszyscy mogą normalnie usiąść w ławce oprócz mnie. Świetnie jestem traktowany w tej szkole.
A few moments later.
Aktualizacja sytuacji, widzowie. Minęły już jakieś 10 chyba minutek, odkąd tu siedzę. Może trochę więcej. 14:47 już, nic się nie zmieniło. Nauczycielka i kolega starają się, biegną dalej, ale dalej nie <laughs> dobiegli.
One eternity later.
W sumie już chyba mogłem przyspieszyć czas po tej 15:30, ale już mi się nie chciało stąd ruszać. Może jednak by się nie udało, więc olać to. Wyczekałem do tej godziny 18. Przyszła, moi drodzy, policja, znaleźli ciało, nie mogli nic znaleźć, nie zorientowali się, że coś tam zostało zasabotowane. Zajebiście. Sorry, senpai. Smutno mi z powodu senpaja. Ile złych rzeczy mu się dzieje. Biedny, moi drodzy, pan senpai. I pozbyliśmy się kolejnej rywalki. Dobra, wyszło wszystko tak, jak powinno było wyjść. 45 minut nagrywania. Pewnie to skrócę jakoś do 10-15 minut, znając życie. Tymczasem my się pysie. To by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Niebawem kolejny odcineczek, gdzie pozbędziemy się już siódmej rywalki my się pysie. Tymczasem trzymajcie się. Pa, pa!